To zaczynamy, nie? Dzięki Bonkolowi. Dzisiaj zrobimy pizzę i ja w końcu wyjdę z jaskini. Trochę to jest p***ne dla mnie, bo nigdy nie wychodzę z jaskini, a co ważniejsze, nigdy nie gotuję. Mimo że jestem po szkole gastronomicznej i przepracowałem z 5 lat w gastronomii i tak samo przepracowałem ze 3 lata w jakiejś pizzerii, nie? Więc będzie to dosyć ciekawe. Mi się zdaje, że będzie tragedia. Na wykrzyknik przepis macie cały przepis, który ja sobie napisałem, który prawdopodobnie będę chciał go wykonać z kilkoma zmiennymi. Niestety, po prostu są takie rzeczy, że niektórych nie udało mi się ogarnąć. Co dzisiaj zrobimy? Zrobimy pizzę, która dosłownie będzie ogniskiem z Dark Soulsów. Taki jest mój plan. Czyli, co jest ważne, będzie spód pizzy, który zaraz wam pokażę, jaki będzie. Do tego będzie miecz wbity, który zrobię z mięsa, żeby był jadalny. Stelaż przygotowany wcześniej, po prostu z tego powodu, żeby było wygodniej, żeby się z tym nie tutaj na transmisji. I będzie tutaj nieodzowna część ogniska, czyli ogień, który zrobimy sposobem flamberowania. Mam nadzieję, że jakoś to wyjdzie. Oczywiście boję się, że to może nie wyjść, bo jednak ludzie nie podpalają pizzy, k***a, podpalają inne rzeczy, więc zaczniemy od ciasta. Tu mam ciasto, które jest wyrośnięte już. No i masz rację, nie powinienem tej pizzy zjadać, tym bardziej, że ciasto wygląda jak cement stary. To jest ciasto, które zrobiłem jakoś, nie wiem, z godziny temu. Wziąłem przepis, który używałem w pizzerii, w której pracowałem przez kilka lat, więc mi się wydaje, że to chyba dobry przepis będzie. Ale mamy to ciasto, jego zaczniemy potem po prostu, nie? Na razie skupimy się na przygotowaniu produktów do nałożenia na pizzę i zrobienia miecza, żeby to po prostu jakkolwiek wyglądało i był sens. Mam paprykę, musimy ją pokroić. Mam papryczki jalapeno, które damy na pizzę. Dziarę XD, a no. <laughs> Czekaj. No mam XD. Jak sobie kotka dzierałem, to mówię do typa, weź mi jeszcze w dziarę XD. <laughs> On mówi, co to XD, bo tu w Irlandii tego się nie używa, jakby tego skrótu. Bardziej jest hahaha albo jakaś emotka śmieszna. A ja mu tłumaczę, że to znaczy, że jesteś śmieszny, że piszesz na końcu zdania XDDDD, hahaha. I patrzy na mnie jak na debila. Nie dziwię się. Reszta produktów. A więc to będzie ogólnie baza do naszego sosu, łącznie z pastami, które użyję. Razem ten sos to jest po prostu sos od Buldaka, a tym alkoholem, co z nim się wiąże zajebista kurwa przygoda. I co do tego alkoholu. Poszedłem do sklepu, do monopolowego i się pytam, ziomek, masz jakiś alkohol do flamebangingu? On do mnie, co ty pierdolisz, tu alkoholicy przychodzą. Ja mówię, że Ja mówię, że nie, no stary, bo trzeba mi coś powyżej 40, żebym to podpalił i dał na pizzę. On do mnie, ty pierdolisz, nie? Kupuję, bo wypierdam. Ja tak mówię, dobra, co masz powyżej 40? No i nie mieli dużo. Mieli spirytus, kurwa, to spirytusu nie będę lał na pizzę. I mieli te whisky. To ma 45%, więc na początku możemy przetestować w ogóle, jak to się pali. Okej, nalejmy tylko troszkę. Dobra. Mam nalane troszkę alkoholu w tym miejscu. Teraz co jest ważne, alkohol sam się siebie nie będzie palił, jak będzie zimny. Jeżeli podpalimy go z dołu, w sensie łyżeczkę, to jest jak wstęp do tego poradniku, jak brać heroinę. Dobra, ale podpalamy metal, żeby po prostu alkohol tam przybrał trochę ciepła. Jeżeli będzie wystarczająco ciepły, to będzie po prostu się lepiej palił i w ogóle się zapali. Dobra, więc jeżeli teraz podpalę to, o, jest ogień! Obym nie spalił tego mieszkania, bo to jest śmieszne. Już te mieszkanie było raz spalone 2 lata temu i to dziwo nie przez festiwal pizzy. Ser użyję tylko białego kabanosy. Mamy kiełbasę, mamy 3 kiełbasy. Mamy wiadomo jakieś tam salami, mamy jakieś 2 rodzaje salami, to jest takie bardziej prościutko. To jest mój stelaż. To jest wszystko zrobione z drutu, miało być szaszłyków, ale się lepiej trzyma. No w ogóle zapraszam jeszcze w poniedziałek. W poniedziałek, stary, to ja będę najebany na streamie prowadził kurwa na kierownicy Euro Truck Simulator. Więc też będzie ciekawie. Znaczy mam nadzieję i będę grał w horrory. No to się tylko komputery w dzisiejszych czasach. Znaczy nie, w sumie w dzisiejszych już nie, kiedyś się cięły. Tak, żeby... Ej, kurwa, mogę go na łyżkę spróbować wziąć. Cała łyżeczka, tylko trochę tego sosu jest, nie? Nie ma tragedii, w sensie... Dobra. <coughs> Kurwa. To jest chyba... <coughs> Oczy łzami zaszły. To bardziej jest takie piekące, duszące. Pepper, kurwa, to było pieprzowe w smaku. Dobra, więc dajmy w chuj, żeby faktycznie mnie ta pizza wypaliła. Wszystkie te choroby, te wrzody, kurwa, te hemoroidy, żeby to wszystko było wypalone. Teraz kurwa, ostrożnie sypniemy w chuj. No tak. Tyle. Mam zioła prowansalskie. To jest tak, tak to wygląda, te sosiwo, które tu wymieszałem, nie? Czyli trochę tych ziół, trochę chili, trochę tego ostrego sosu i ta cała pasta pomidorowa. Tutaj mamy sosik na pizzę już zrobiony. Żebym go nie wylał przez przypadek, testujmy. No, to kroimy po prostu z jednej strony trochę i są dwa sposoby. Albo obkrajamy do końca, albo wsadzamy łapę, wyrywamy to, co jest z miąższem, wycieramy i jest gotowe do krojenia papryka. Moim planem jest to, żeby to było wszystko w paskach. Ok, i próbujemy to nadziać, żeby to się dobrze nadziało. O, i teraz to zrobimy to samo, tylko z drugiej strony, czyli bardziej tak. Dobra, teraz bierzemy frankfurterki.
Wiecie, o. Czy to wygląda trochę jak miecz? Nie, to nie wygląda jak miecz. Frankfurterki. I to jest... Ja wygląda, jakbym Jezusa z mięsa zrobił. To jest kurwa miecz, który w mojej wyobraźni wyglądał trochę lepiej. Czyli zrobimy na nim troszkę takie wzorki, żeby to był totalnie miecz jak kurwa z DS-ów, nie? I będziemy w takim razie teraz wyrabiać ciasto na pizzę. Wykładamy naszą płachtę na byka. Mamy nasz cement. Kurwa, nie wiem, czy to się ciasto dobrze się zachowuje. Weźmiemy sobie mąkę. Och, dobrze, wysmarujmy się. Teraz spróbujmy ją podebrać. Nasz kamień. To jest kamień, który wyciągnąłem z ogródka. Będziemy teraz chcieli ją troszkę poubijać, żeby nabrała takiej sprężystości i te wszystkie dziurki, żeby poznikały w niej, nie? Nie wiem, czy robię dobrze, czy tak się robi z ciastem na pierogi, <laughs> czy z ciastem na pizzę, ale wydaje mi się, że z ciastem na pizzę również mogę robić to samo, nie? Trochę jej odebrał. Okej. Fancy wałek do robienia ciasta. Ze Stitchem. Bo innego nie mogłem znaleźć w ogóle. To też jest pojebane. Że tylko ze Stitchem kurwa dla dzieci był, nie? Trochę za mały jest. Dobra, to ciasto mogę odłożyć na razie. Teraz trzeba trochę porozciągać. Oczywiście każdy ma swój sposób, nie? Na rozciąganie pizzy. Jedni to robią po prostu w ten sposób. Ja tak niestety nie umiem robić. Znaczy pewnie... Chociaż? Czekaj. Chociaż trochę, kurwa. Tylko że nie znam jakby taktyki, dlaczego tak robię. Tylko po prostu umiem to wizualnie zrobić, nie? Buonasera, buonasera. Kurwa, mam mąkę w klawiaturze już. Teraz naciągamy tylko rogi, staramy się naciągać. 50 dziennie? Przez 3 lata? Znowu weźmiemy ją do góry. Teraz, co jest ważne, staramy się przenieść to bardzo delikatnie na tackę. Tylko najpierw ją olejem wysmaruję, nie? Jak ją wysmaruję? Nie wiem. Chyba dam ją po prostu na palce, dam trochę oliwy i to wysmaruję, no bo nienormalnie, stare, to nie trzeba mieć jakieś nie wiadomo rzeczy. Bierzesz se kurwa rąk używasz. Bo to ręce to jest najbardziej użyteczna rzecz, jaką masz w życiu, a ludzie zastępują to jakimiś nożami, jakimiś pierdołami i tak dalej, nie? Totalnie bez sens. Spróbujemy delikatnie przenieść pizzę na to. Dobra, tu trochę musimy to podciągnąć. I co jest fajne, można sobie tak właśnie ręką zrobić i wtedy dużo łatwiej te ciasto będzie schodziło, nie?
To zaczyna ładnie wyglądać już w tym momencie, jeżeli mamy coś takiego, nie? Nakładamy tak z 4 łyżki i rozsmarowujemy pięknie po całej pizzy, nie? Jest druga część tej pizzy, czyli mamy już sosik nałożony. Sera mozzarella, z tego powodu, że ser zawsze daje się na sam spód. No, dobra, okej, nakładamy ser. Oczywiście nie dajemy go za dużo. Tak to wygląda dalej. Och. Walimy shota. <coughs> Kurwa. BTW, kocham to pić. Ale to jest w chuj niezdrowe, nie polecam wam tego. Niezdrowe z tego powodu, że to jest solanka, często wymieszana jeszcze z octem. Ocet sam sobie nie jest w ogóle zdrowy. A solanka to solanka, nie? Kurde, jak to rozkminić? Bo to jest za długie. Dobra, tak to rozkminimy. Jak coś, nieważne jest to, jak ona będzie wyglądać na teraz, tylko to, jak ona będzie wyglądać po wysmażeniu, bo najważniejsze jest to, żeby zakryć to wszystko czerwonym kolorem aktualnie. Bierzemy teraz paprykę. Teraz ona wygląda w taki sposób. Nice. Teraz dajemy kabanosy, bo nie ma kukurydzy zwykłej, tylko musiałem mrożoną kupić. To już mówiłem. Tak wygląda pizza przed upieczeniem. Nie wygląda jakoś genialnie, ale to nie o to chodzi, żeby wyglądała genialnie, o to, żeby imitowała ognisko. Mi się zdaje, że chyba jest tutaj to dobrze zaprezentowane. Para, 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 pa, pa, pa. Teraz, żeby pizza wyszła, trzeba pierdolnąć w banie whisky, które ma się na niej podpalić. Odplombowujemy. O, dobra. Nie chcę tego dużo pić. Nie lubię alkoholu w ogóle. Dobra. No, mam trochę nalane. Przetestujemy whisky, które kurwa jest w chuj, bo dałem za nie 50 euro. Jak to mówią, daj Boże. <coughs> O kurwa. <coughs> Jakbym zaciel pił. Oh. Dobra, czyli pewnie w jakieś, ile? Pół godzinki będziemy zaczynać jeść pizzę. Pizza właśnie w piekarniku jest, mogę pokazać trochę, jak to wygląda. Czekaj. Będzie coś widać? O, to będzie lepszy kadr. No faktycznie. Już się piecze. Dobra. Powoli się zbliżamy. Dobra, mamy pizzę. Tak się prezentuje pizza, którą zrobiłem w stylu Dark Soulsów, która jeszcze nie jest skończona. Więc przechodzimy teraz do dania głównego na tej pizzy. Dobra. A to nie jest gorące? Dobra, to nie jest gorące już. A więc to jest pizza ogniska z Dark Souls. Teraz będziemy ją podpalać.
Dam kamerkę trochę wyżej. A więc zaczynamy to, co jest najciekawsze na tej pizzy. O, piękny dźwięk. Wlewamy alkohol. Dobra, tyle będzie git. I módlmy się, żeby to zadziałało. Ok. Teraz podpalamy ten alkohol, który tutaj się znajduje. Od dołu palnikiem. Ok. Podpalamy go z tego powodu, że alkohol lepiej się pali, kiedy ma na sobie, kiedy sam jest w większej temperaturze niż tej jakby pokojowej, nie? Git, zaczyna trochę się dymić. O, dobra, teraz delikatnie go wlewamy tutaj na pizzę. Wlaliśmy go. Teraz gaszę światło. Oto jest moja pizza ogniska z Dark Souls, którą przygotowałem. Ma imitować ognisko, przy którym spoczywa każdy poszukiwacz przygód, każdy przyszły Dark Lord, który ma potem zasiąść na tronie i pokonać Gwyna. A więc dmuchnijmy to niczym świeczki z tortu. O, i skosztujmy. Boom! Udało się. Zajebiście. <laughs> Ale się jaram. Bałem się, że chujowo wyjdzie. Weźmy jedno. Jak parówki z wody. Ale spróbujmy kiełbaski, która była oblana alkoholem, to czuć. Ale mięciutka. Jakiś... A, sorry. <laughs> Sorry za spoiler. Jeżeli chodzi o miecz, to smakuje kurwa jak zwykłe mięso. Mamy kawałek. Ok, pokażę z bliska, jak to ciasto wygląda w ogóle. Tak się prezentuje ciasto. Ono jest upieczone, jest takie ciemniejsze. Ono jest bardziej ciemne w środku niż na zewnątrz. Cały kawałek wygląda w ten sposób. Tu trzymam palcem tylko kabanosa. Dobra, i będziemy chyba testować, nie? Czy faktycznie jest takie ostre, czy jest dobre. Więc smacznego.
Dobra wyszła. Tylko... O. Mało ostre miałem powiedzieć. Nie wygląda jakoś mega fajnie, dlatego że jest ciemne. Tutaj, czekaj. Wezmę drugi kawałek, ci pokażę. Kolor jak beton, dosłownie jak cement, kurwa. Ja ci pokażę ciasto, kurwa. Tak wyglądało ciasto. Zajaweczka? W sensie, nie wiem, czy zajawkę, stary. Ja siedzę ten. Ja siedzę całymi dniami przed kompem, nie wychodzę. Jedyne jedzenie, jakie jem, to sobie zamawiam jedzenie albo catering sobie wpierdalam. Więc z gotowaniem u mnie jest tak, że nie lubię gotować. Lubię robić coś ciekawego. A to mi się wydaje mega ciekawe i dziękuję Ci, Bonkol, za możliwość wzięcia udziału z czymś takim, bo wydaje mi się, że to świetny pomysł do roku. Kurwa, sobie opierdolę sał chyba. Bałem się, że ją wyjebie. No to ciasto wygląda pojebanie, nie? O. Tak? Wygląda ciasto od tego. Ogólnie ja mam chujowo jakąś kamerkę, to jest upieczone. To normalnie ma konsystencję ciasta. Ale to wygląda... Jak to zrobić kolor? Już ci tłumaczę. W przepisie masz napisane, że trzeba dodać węgiel aktywny. Już ci pokazuję, czym jest węgiel aktywny. On musi być w kapsułkach, co jest ważne, dlatego że w kapsułkach on w środku jest w chuj zmielony. Jak go otworzysz, to w środku masz taki proszek. I to jest normalnie po prostu zmielony węgiel aktywny. On się zajebiście rozpuszcza z wodą, z drożdżami, z innymi tego typu rzeczami. I normalnie go wsypujesz, tam ja dałem 3 tabletki, dawałbym nawet 6, żeby to ciasto faktycznie było czarne, bo u mnie po prostu ono wygląda jak bardziej spieczone i bardziej takie, kurde, zeschnięte po prostu i tylko tyle tak naprawdę one ma do zaoferowania tego koloru. Nie wiem, ja pewnie to opierdolę z kawałek. A, mam opierdolić z tym ostrym sosem. Dobra. Na koniec. O, będzie mnie brzuch jutro bolał. Lejemy ostry sos, ile się da. Nalałem go w chuj, on jest tu w środku. I to będzie taki ostatni gryz dzisiejszy, bo wiem, że ja umrę, kurwa, na sraczy jutro. Więc bon appetit, tak jak się mówi, daj Boże. O kurwa. Uuu.
Już mnie kurwa nerki zaczynają napierdalać. A. Uff, kurwa, ale to jest takie. A. Jak dawałem tego sosu mniej. A, kurwa. Już się pocę. Jak dawałem tego sosu mniej na łyżkę i go jadłem. Jak dawałem tego sosu mniej na łyżkę, on był faktycznie ostry, lekko taki pieprzowy. Jak dawałem go na łyżkę, to po prostu aż mi usta kurwa jakieś spuchły. Go dałem na łyżkę, on był ostry, ale on nie miał tego smaku takiego buldakowego, to cię wyżerał od środka, ale się ślinie. A jak się gada go faktycznie w chuj, to on strasznie już kurwa ma ten swój buldakowy taki piekący smak, totalnie jak ta zupka, co się wpierdala. Jeszcze raz. Dziękuję ślicznie i pa pa, do usłyszenia, do zobaczenia. Zapraszam na poniedziałkowy stream z grania w horrory i drunk stream lekki będzie też mój urodzinowy. Więc zapraszam, ale ja kurwa składam zdania chujowo. Zapraszam w poniedziałek. Elo.